Uczcie się z Leo. Jak należy wiercić.
Leo, dzisiaj nauczysz się, jak należy wiercić otwory w ścianie.
Wow, uwielbiam wiercić dziury.
Użyjemy wiertarki, żeby powiesić ulubione obrazy pani burmistrz. Do tego typu ścian lepsze będą kołki i wkręty niż zwykłe gwoździe. Sprawdź, czy wiertarka jest naładowana.
Witaj, Bob. Jestem Robo Leo trzy tysiące, robot budowlany. Jestem naładowany.
<laughs> Cześć, Robo Leo trzy tysiące. Powiedz prawdziwemu Leo, żeby wrócił i założył wiertło.
Ech, ech, jasne, Bob. Ech.
Dobrze, teraz możesz zaczynać. Najpierw wiercisz powoli. Właśnie tak, a teraz trochę szybciej. Jeszcze trochę.
Wow! O nie! Co się stało?
Tylko spokojnie, wszystko jest w porządku. Można to naprawić. Na pewno chcesz go powiesić samodzielnie?
Tak, uczę się od najlepszego. Teraz już wiem, co mam robić.
Świetnie. W takim razie zostawiam cię. Leo, jak ci poszło z obrazem?
E, jakoś. Myślę, że chyba nauczyłem się wszystkiego o wierceniu w ścianie.
Wygląda wspaniale. O rety.
E, zrobiłem kilka prób, zanim skończyłem.
Dobrze, Leo. Czas na drugą lekcję, a temat to wiercenie otworów w ścianie. Ostatnio opóźniłeś kilka prac, Leo, bo zapomniałeś, co nam się może przydać przy ich wykonaniu.
Tak? Przypomnij mi kiedy.